Czyli chyba masz dwa powody do radości. Raz, że udało się strzelić bramkę, dwa, że zero z tyłu.
No, najważniejsze, że zero z tyłu, no a to, że strzelamy bramki, no to nieważne kto, ważne, że strzelamy i wygrywamy.
Odkąd dołączyłeś do zespołu, ta gra wygląda znacznie lepiej w defensywie. Czujesz się, że jesteś częścią Motoru, że dzięki tobie ta gra właśnie wygląda tak, jak wygląda?
No, w sumie każdy zawodnik gra na boisku, każdy walczy na 100% i jeden zawodnik nic nie daje. Tylko musimy całym zespołem bronić się i to daje rezultat na zero z tyłu. Nie tracimy bramek i to jest najważniejsze.
Graliście do tej pory z rywalami z niższej półki. Za tydzień mecz ze Stalą Rzeszów, to już będzie bardziej wymagający przeciwnik. Myślisz, że też powalczycie o zwycięstwo?
No, mamy taki cel, żeby walczyć w każdym meczu o zwycięstwo. 3 punkty dla nas się liczą. Nie patrzymy na tabelę, nie patrzymy na przeciwnika, tylko gramy to swoje i jestem dobrej myśli.